Siema, z tej strony FC Kobra, a to kolejny odcinek 2015 samouczki. Dzisiaj zajmiemy się karmieniem krów. To co, wsiadamy do New Hollanda T6. Sprostujmy sobie może widły, jak to nazwę. Pierwsze weźmiemy belę okrągłą ze słomy. Idealnie wbijemy. Odcinek z LS-a na trzech map się pojawi, może dajmy na to, że czekajcie, coś jest. Sobota, poniedziałek, wtorek, środa albo czwartek się już pojawi. Wiem o tym, że już dawno nie było z mapy, trzech map, ale no wiecie co, jak to jest ten, muszę pobrać niestety tą mapę. Bo jak tam komputer naprawiałem, to mi przypadkiem usunęło się, nie wiem jakim cudem, tylko matrycę naprawiałem. Czekajcie, tak zrobimy z kabiny też. I jedziemy po kolejne. Teraz pójdzie bela okrągła z trawy. Też jakieś te widły ustawimy. Nie wiem praktycznie. Czekajcie, a zobaczymy. A, widzicie? Nie ma tutaj sklepu. Chciałem zobaczyć, ile krów jest. Dobra, jakoś tak zapaliśmy, niech będzie tak. No, fuck, fuck, fuck. Nie obróć się, nie obraca się. Dobra, nie obróciła się. Więc pojedziemy po nią jeszcze raz. Tak weźmiemy może. O kurczę, wiecie co? Jakoś to trzeba będzie. Tak da radę wziąć? Dobra, dało radę. Nie, nie dało rady. Ja znowu będę kombinował, jak belę wziąć. Za szybko ją wziąłem i spadłam. Czekajcie, tak weźmiemy? No, come on. O kurde. Dobra, coś tam włącz. Pasowóz. Dobra. Podnieśmy sobie może tą rulę do pasowozu, do kiszonki, czy jak to się nazywa. Taśmociąg, o. Lepiej będzie, jak taśmociąg się nazwie to. I co, włączymy B za chwilę. Tutaj zobaczcie, ile tutaj będziemy mieli kiszonki.
No, pola będziemy mieli na pewno 30%. Tak, 33% i 30, no 33,33%. O. I teraz idziemy nakarmić krówki. Wow, światło w tył też ma. Cofanie. Ten kucht, tak? Kucht SPV12 i coś tam dalej pisze, nie chcę się sprawdzać. Transport, czy coś, transport, czy coś takiego. I karmimy krówki. Jak widać, samouczek nam leci. Napełnimy pierw w tą stronę. Zaraz pojedziemy na tamtą. Po połowie, żeby było. No, czy tu połowy nie będzie tego. I teraz poczekamy, aż to się zapełni. To w tym samouczku skończyliśmy samouczek kolejny. Subskrybujcie mój kanał, piszcie w komentarzach, jak sądzicie, jak samouczek sobie poradziłem. Jak już widać, ukończony samouczek, to subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i co do następnego odcinka. Cześć, prawda? Aha, jeszcze jedna rzecz, informacja w sprawie Minecrafta. Minecraft się pojawi prawdopodobnie we wtorek? We wtorek albo w poniedziałek, nie jestem pewny, ale mniej więcej gdzieś tak będzie już pojawiony, ponieważ tam zacząłem już, raczej skończyłem budować. I co, do następnego odcinka, żegna się z wami FC Kobra. Cześć.